Dzisiaj z szarości pól, kochani, z zimnym wiatrem. Witam się z wami w dwieście dziewiątym, nie w dwa tysiące dziewiątym. Co mi z tą, co mi te dwa tysiące tak wpada, kochani? Witam się z wami bardzo serdecznie. dwieście dziewiąty dzień kroków ku mnie samej. Zimno! Zimno, lód, minus jeden. Wszystko zamrożone, ręce mi marzną. Ja dzisiaj obchodzę moje pola. Chcę wam pokazać krajobraz dookoła, jaki jest. Jestem na polach. Na moich polach, gdzie są domy, gdzie wszystko jest. Znowu tylko nie ma jej. Wiecie, nie ma jej. Po prostu pusto, pusto. Po prostu pusto. Zniknęła. Ona się pojawia i znika. Można sobie zaśpiewać, pojawiam się i znikam. I jakim to znakiem jest na mojej drodze? Pojawia się i znika. Idę też i zastanawiam się, bo to nie ma przypadków, że coś na tej drodze się e, pojawia. Ja dzisiaj wracam już do domu. Weszłam tutaj to wszystko. E, wszystkie te ścieżki, tam jest ten stary wiadukt, stary, ten kwadratowy, ale jest tak zimno, kochani, wieje wiatr, łapy mi marzną. Nie myślałam, że będzie, że będzie aż tak bardzo zimno, ale w końcu zima, w końcu styczeń i, i chyba jednak założę kaptur, bo jestem na szczerym polu i tak mnie już dzisiaj, jak z wami nie rozmawiałam, to miałam kaptur. A jak teraz włączyłam, to mówię nie, ściągam, żeby nie był taki Eskimos. Ale jest dzisiaj zimno, więc Eskimos będzie. Jestem, kochani, dzisiaj już po pięknym, naprawdę po pięknym spotkaniu talentów duchowych, czyli po ostatnim procesie, ósmy proces, kończący, zamykający. Wczoraj miałam jeden, dzisiaj drugi, o osiemnastej mam trzeci, w poniedziałek mam kolejne i w niedzielę mam też jeden, kochani. Mam. I powiem wam, że jest we mnie taka radość, taka jestem napełniona i wyszłam sobie z taką wielką ochotą na to, żeby się trochę ostudzić, żeby trochę pobyć, pobyć trochę na świeżym powietrzu. Zobaczcie, jak wszystko jest zmrożone. Jest lód. Tutaj gdzieniegdzie pęka, może jak pies, jak pies łapami stanie, to pęka, ale wszędzie jest lód. Bardzo jest wszystko zmrożone i bardzo jest, bardzo jest na, na drodze ślisko. Dlatego powiedziałam sobie, że dzisiaj niedługo, niedaleko, ponieważ też chcę mieć tej soboty troszeczkę pomiędzy jednym a drugim spotkaniem na to, żeby sobie trochę poleniuchować, żeby sobie posiedzieć, żeby sobie, no nie wiem, no żeby sobie posiedzieć, żeby coś przeczytać. Ała. Kroki ku mnie samej. Coraz piękniejsze, kochani, te kroki ku mnie samej. Coraz piękniejsze odkrycia, ale zimno. Uff, coraz piękniejsze odkrycia.
Dzieje się tak bardzo dużo, bardzo dużo się dzieje. Nie nagrywałam dzisiaj nic. Zrobiłam dwie króciutkie relacje, bardzo króciutkie i, i tak sobie pomyślałam, że dzisiaj właśnie idę tak jak idę. Trochę ta mgła y, przeszkadza. Jest takie słabe widzenie, słaba ostrość. I no po prostu popatrzcie. W zasadzie tak jak widać, tak jest. Nie mogę nawet tutaj poprawić ostrości, bo o tak jest, po prostu tak jest. Jeszcze do tej mojej drogi doprowadzającej do, do, do mojej wioseczki jeszcze jest kawałek. Także idziemy tymi polami. Nawet nie myślałam, że dzisiaj mnie tak tutaj wydmucha na tym polu, bo wychodząc z domu nie czułam, że jest aż taki wiatr. Ale on jednak sobie pozwala na pustej przestrzeni i dmucha z każdej strony. Ech, tak. Idę i słyszę każdy, każdy szelest tutaj tego w, usz, w uszach. Co tam u was? Jak tam zimowe dni? Zima czy nie zima? U mnie trzyma trochę tego mrozu, tak jak widać, trzyma i, i niech trzyma. Wczoraj wracając już do domu, spotkałam pana, który prowadził rower. Pyta się mnie, a to ty zamówiłaś taką pogodę? Ja mówię, nie, nie, ja nie zamówiłam, to ja zamawiam tylko słońce. A on tak spojrzał na moje nogi i mówi tak, po niemiecku oczywiście, ty jesteś bez skarpet? Ja mówię, tak, ale z reguły to też chodzę i na bosaka. I on tak, takie siarczyste niemieckie powiedzenie powiedział, ach, leck mich am Arsch. <laughs> Śmiałam się z nim, no mówię, takie doświadczenie, takie właśnie fajne, żeby siebie, żeby siebie poznać lepiej, na ile wytrzymują stopy w różnych temperaturach. Mówi, niesamowita jesteś, niesamowita. A długo już tak chodzisz? Ja mówię, no już tak sobie trochę chodzę. Ale nie boisz się, że się przeziębisz? Mamo, jakbym ciebie słyszała. No gdybym się bała, to pewnie byłabym chora co krok. A tak idę i doświadczam. Myślicie, że jak się idzie bez skarpet i tylko w takich dziurawych, dziurawych w zasadzie w dziu, dziu, dziurach, to nie jest zimno? Ja mam tak czerwone stopy jak te ręce tutaj. Jak paluchy. Także to nie jest tak, że jak się idzie bez skarpet, że, że nie jest zimno. Jest zimno. Tylko że inaczej się odczuwa to zimno. Wczoraj też się inaczej szło, bo podreptałam najpierw po śniegu i stopy były gorące. Dzisiaj idę i ja naprawdę dzisiaj już odczuwam, bardzo mocno odczuwam. Dlatego pomyślałam sobie, zrobię szybkie, szybkie, szybkie kółko i w powrotnej drodze będę nagrywała, bo jak będę nagrywała w tą stronę, no to wiecie, ja idę zawsze wolniej, jak nagrywam. No i jest mi o wiele chłodniej. Dlatego też nie za bardzo przyspieszę na tych polach tutaj, bo zobaczcie, jaka to jest ścieżka. Tu jest po prostu twardo, z kolejnami i no i z lodem, patrzcie, jak za mną. Jaka za mną szarówka.
Także dzisiaj króciutko, kochani, króciutko. Kabelek w kieszeni jest, w razie gdyby nie nagrywam długo, bo to, to dopiero siedem minut, ale, ale temperatura robi swoje i bateria leci na łeb na szyję. Im zimniej, tym szybciej przestaje funkcjonować telefon. Ja jeszcze mam do domu jeszcze jakiś kilometr. Może mam do domu. Może jakiś kilometr. Ale zmarzły mi łapy dzisiaj. Za długo nie chcę nagrywać. Chcę wam życzyć pięknych, wolnych dni. Nie pracujcie, odpoczywajcie. Odpoczywajcie, znajdźcie sobie ten czas dla siebie. Niech ten czas dla was będzie tym czasem, który pomoże wam naładować baterię. Weźcie jakąś dobrą książkę, obejrzyjcie sobie jakiś dobry film. Poczujcie, co w duszy gra. Może po raz pierwszy ktoś usłyszy swój głos, głos swojego serca. Może dzisiaj, może jutro poderwie się i powie: idę robić zupełnie coś innego. Idę, patrzcie, wchodzę na moją ścieżkę, a tam nie ma nic. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. <laughs> Dzisiaj też otworzyłam okno i patrzę, czy ta moja panienka jest, czy jej nie ma. Wczoraj tak pięknie, ojej, jak tu przejść. Wczoraj tak pięknie wyglądała, a dzisiaj już jej nie ma. Zmierzam pomaleńku w moją stronę, w moją, czyli w moją domową stronę. Zróbcie sobie dzisiaj coś dla siebie. Nie wiem, macie wannę, wejdźcie do wanny. Poleżcie sobie z książką. Weźcie sobie może kieliszeczek wina, dobrego wina. Kieliszeczek albo nie, nie butelkę, tylko troszkę. Tak, żeby się podelektować. Zapalcie sobie świeczkę i pobądźcie w tej przestrzeni takiej tylko waszej. Zobaczycie, ile to daje. Takie bycie tylko i wyłącznie ze sobą. Więcej możecie usłyszeć, więcej poczuć. To są takie niby małe, drobne rzeczy, o których my zapominamy na co dzień, a one tyle nam mówią, dają nam tyle wglądu w nas samych. Wglądu. Nie przeszkadza mi to. Ach. Wydaje mi się, że krzyczę, bo siebie nie słyszę. Tyle wglądu, możemy tyle rzeczy zobaczyć. Zima, kochani, zima. jedenasty dzień stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Mój dwieście dziewiąty, <laughs> no nie dwa tysiące dziewiąty, dwieście dziewiąty. Wczoraj jak usłyszałam to, co ja mówię, mówię, no nie wytrzymam, no nie wytrzymam. Pcha się to dwa tysiące i pcha. Może ma jakieś inne znaczenie to dwa tysiące, może niekoniecznie trzeba chodzić przez tyle lat, e, dreptać ścieżki codziennie. No, na, życie polega na, na codziennym dreptaniu ścieżek. Ale teraz to już mówię o tym takim namacalnie dre-, drepczących, takich krokach ku mnie samej. Ale wiecie, ja już wiem, że czuję to całą sobą, że te kroki tak bardzo odmieniły Odmieniły mnie samą. Ile ja nowych rzeczy poznałam w sobie, ile odkryłam, ile dosięgnęłam, a jeszcze cały czas to robię, cały czas dosięgam. Cały czas też słyszę z waszej strony. Może niekoniecznie teraz od ciebie, kto mnie teraz ogląda, ale, ale od tych, od tych kobiet czy mężczyzn, z którymi pracuję. Tyle pięknych słów, tyle pięknych słów wdzięczności. Ja jestem przeogromnie wdzięczna, że mogę. Mogę posłużyć sobą, żeby ktoś w krokach do siebie samego czy do siebie samej znalazł to, co ja znajduję na moich. Dlatego wam życzę z całego serca, bo tylko w momencie, kiedy zaczynacie odszukiwać siebie, to zaczyna się ta zmiana. Kochani, ja dzisiaj tyle. Ja będę pędzić już pomału do domu, bo wszystko mi zamarza. No ale taki sobie dzisiaj wybrałam, taką sobie dzisiaj wybrałam drogę. A jak schowam do plecaczka ten sprzęt, to będzie mi lepiej iść, kiedy będę miała obie łapki w kieszeni. Jeszcze raz wszystkiego dobrego wam życzę i do, do kolejnego naszego wędrowania.